Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
3 września 2021, 13:45. Klocki hamulcowe z czasem i w miarę użytkowania zużywają się, ponieważ wywierają nacisk na tarcze. Klocki te składają się z metalicznego lub półmetalicznego materiału i rodzaju pasty, która generuje tarcie na tarczach po naciśnięciu hamulca. Dzięki tarciu między metalem a materiałami, z których składają się klocki hamulcowe, na felgach możemy zobaczyć pył. Pył ten pochodzi ze zużycia klocków hamulcowych podczas hamowania i może sprawić, że felgi będą wyglądać okropnie. Aby pozbyć się tego brudu, potrzebujemy specjalnych produktów, które są przeznaczone do usuwania pyłu hamulcowego, który utknął z czasem. Dlatego zebraliśmy tutaj 4 najlepsze środki do usuwania pyłu hamulcowego z samochodu. 1. Armor All Outlast Brake Dust Repellent. Produkt ten powinien być stosowany po czyszczeniu felg i kół. Powinien być rozpylany na powierzchnię, aby koła były czystsze i wolne od kurzu przez dłuższy czas. Produkt ten zapewnia do 4 tygodni zużycia przy każdym zabiegu. Pomaga również w łatwiejszym usuwaniu pyłu hamulcowego przy każdym czyszczeniu samochodu. Regularne stosowanie tego produktu pomaga również zmniejszyć problemy z brudem drogowym i brudem wokół opon. 2. Carfidant Ultimate Wheel Cleaner. Instrukcje użytkowania są stosunkowo proste. Jest kompatybilny z chromem, stopem, aluminium i nie tylko. Ma bezkwasową formułę o neutralnym pH, która pomoże Twojemu pojazdowi znów lśnić i błyszczeć bez smug, problemów z lakierem bezbarwnym lub uszkodzeń lakieru. 3. Cargui Sand Tire Cleaner. Ten produkt jest również doskonały, jeśli mieszkasz w miejscu, w którym gromadzi się dużo zimowego brudu i soli drogowej. Problem ten może powodować powstawanie rdzawych plam wokół kół i felg w bardzo krótkim czasie. Dzięki jego formule można bez problemu wyczyścić białe felgi motocykla. Produkt ten jest również jednym z niewielu, które są objęte 100% gwarancją zwrotu pieniędzy. 4. Shine Society Wheel Cleaner. Shine Society Wheel Cleaner poradzi sobie z najtrudniejszymi plamami i zabrudzeniami, które mogą pojawić się na felgach i kołach w wyniku używania hamulców. Nie pozostawia śladów na felgach aluminiowych, gwarantuje głębokie czyszczenie i jest dostępny w gotowej do użycia formule, która pozwala na szybkie czyszczenie przy minimalnym wysiłku. 4 najlepsze środki do czyszczenia klocków hamulcowych.